Siemanko widzowie, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Co się gryzie. Dziś jesteśmy w miejscowości Rybaki. Miejsce, które za nami się znajduje, to Baru Wikinga. Dostaliśmy polecajkę od jednego z naszych widzów. Także co, słyszeliśmy, że jest tu mega jedzenie, będziemy je dla Was testować. Nie przedłużając, zapraszamy na odcinek. Sprawdźcie z nami, co się gryzie u Wikinga.
U Wikinga. Najpierw kiełbasa. Wszystko wziąłem. Dobrej jakości kiełbaska.
Tak?
Bardzo dobrej.
A jeszcze mówiłem właśnie, nie, że za mną grochówka chodzi. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem grochówkę. A lubię. Lubię.
Na grochówkę aż tak się nie znam, ale ta mi smakuje.
No.
Jakoś nigdy nie byłem też fanem mocno grochówki.
Tak?
Tam jadłem parę razy w życiu taka, która naprawdę bardzo mi smakowała.
Taka wojskowa, nie? Ta jest najlepsza.
Taka wojskowa właśnie i chochla stoi, no i ta się zalicza do tych, które mi smakują.
Gdzie chochla stoi. Tak?
Także na duży plus, bo nie jestem fanem grochówki, a ta mi smakuje. Zamówiliśmy tutaj właśnie schabowego, kiełbaskę i grochówkę. Tak nam pani też poleciła. Także no grochóweczka jest na duży plus.
Czekaj, ja już tam usiądę może.
Przygryzach kiełbaski wezmę.
Ostatni. Wjeżdżaj.
Ale grochówki przeważnie tak wyglądają ogólnie, nie? Ten groch w końcu się aż rozpada, nie?
Przyzwyczajony, że właśnie ziemniaczki jakieś są większe kawałki czy coś.
Nie chodź tam, bo sięga.
Dla mnie to jest grochówka taką, którą lubię. Fajnie czuć wędzonkę. Majeranek. Pyszna grochówka. Posmakujemy kiełbaskę.
Teraz to co najlepsze.
<laughs> Teraz jak ją tu ugryźć, żeby nie było przypału, nie?
Uwaga.
<laughs>
No dobrze. Ze skórą.
Ja już kiełbaski nie będę smakował, daruję sobie. A czemu bułeczka nie ruszona?
No właśnie.
Trzeba zagryźć bułeczkę, wiesz.
Mhm.
Może ją tak zamoczyć, jak to zawsze robiłem w takiej zupce, wiesz, tą bułeczkę.
Bułeczka niby może to nie jest istotne, ale jest świeża.
Ale...
Bo gdzieniegdzie czasami zdarza się, że dostaniesz właśnie, wiesz, taką czerstwą, nie?
Tak, ale ja ci powiem, ja tak sobie...
A tu fajna, świeża bułeczka.
Ja do takiej zupki lubię sobie tak właśnie zamoczyć pieczywko i ten.
Co to jest?
Ja nawet sobie nie wyobrażam szczerze
Co to jest?
No właśnie,
zupki bez pieczywa.
Kajzerka, tak?
no.
Aha.
Tak zawsze jadłem z jakimś tam chlebkiem zupę czy coś i...
Mhm.
Dalej rzucam chleb do zupy, kiedy jestem głodny.
A jak za dzieciaka, nie? Nie było, że nie najadłeś się, bo było za mało zupy, tylko za mało chleba zagryzłeś, nie?
Chleba, więc...
Bardzo dobra. Co tu się rozwodzić nad grochówką? No bardzo dobra grochówka, nie?
No ja szczerze powiem, nigdy nie byłem fanem grochówki.
Hmm?
Nie jadłem dużo razy w życiu, że tam albo nie trafiałem na dobre, chyba że na jakimś, nie wiem, kiedyś w festynie żołnierze tam dawali z takiego wielkiego gara, ale ja na przykład nie lubię takiego grochu, wiesz, że jak pływa ta, akurat nie widzę go tu za dużo, więc może...
Z tego, jak to się mówi, z tego kotła. Kotła. Mhm. Ale ja ci powiem szczerze, on jest właśnie rozgotowany, a jak mam być szczery, mi to nawet bardziej pasuje.
No właśnie, może będzie mi lepiej smakować, ale nie, nigdy nie byłem jakimś fanem i Nie jest to moja jakaś ulubiona zupa, ale spróbujmy.
Mi to nawet bardziej pasuje. No.
No dobra, nie, ale nie czuję jakoś tego grochu jak tak mega, wiesz. I lubię też ziemniaczka, a tu jest wszystko, wiesz, jakby coś pod krem, między kremem a zupką, ale...
Nie, ja mówię, ona jest po prostu... A tutaj już wjechała kiełba z frytami sadzonym, także wygląda, nie?
Dobra, ale no, ja nie jestem fanem grochówki, ale jest okej, no.
Ale nie rób.
Mi smakuje, także ja się ją dojem.
No to jest.
No to dobrze, dobrze.
Dobra, no.
Ale się zmieścimy w trójkę tu, damy na środek.
Tak?
No, tak moja babcia robiła taką, identyczną.
Dobra, nie?
Dawno.
No dobra, no to co? Chyba tutaj przyszła nasza kiełbaska.
Ale gięta.
A raczej kiełbasa.
Zrób może jak... Ale jest to na pewno no, kawał kiełby, nie? Nie ma co gadać.
Dobrej jakości, bardzo dobrej. No, zrobiona jest. Ja lubię takie przypieczone kiełbasy.
Hmm? No tak.
Także ta mi tutaj podchodzi super. Frytka jak frytki. To jest jakąś posypką dobre.
To na jakimś grillu ona była robiona, czy...
Jeszcze jajeczko jest, no.
Weź fryteczkę.
Jajeczko ładnie widzę, że się rozpłynie.
Frytki jak frytki, no są to na pewno kupne, ale spoko, dobre są. Nie są jakieś mocno nasiąknięte tłuszczem na szczęście.
Dobra.
Ale nie, powiem ci, że frytki nie czuć tłuszczu w ogóle, nie są
No.
Nie, nie.
jakby, wiesz.
Nie, bo czasami właśnie frytki, czasami wiesz, jak są tak nasiąknięte tłuszczem, to nienawidzę tego po prostu.
Nie, dobre fryteczki. No czasami aż tak ocieka ten tłuszcz, nie?
Ja pójdę zobaczyć ceny.
No.
Powiemy o tym, co?
Tutaj przesmarować ketchupem, musztardką.
Gdzie twoja kiełbasa? <laughs>
Czuć w tej kiełbasie tą strukturę mięsa, że nie jest to jakaś taka zmielona kiełbasa, tylko normalnie jak gryziesz, czuć mięso pod zębem, a nie taki zmielony pasztecik, nie?
No, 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 no. Czuć mięcho. Mm.
Więc
Kiełbasa kosztuje 32 zł.
cena kiełbasy 32 zł,
Spoko cena, nie?
No ale to jest duża to jest ta kiełbasa, nie?
więc
Bardzo dużo ta kiełbasa jest, no.
Grochówka kosztowała 15 zł, a schabowy kosztuje 38 zł, więc jest różnica,
No.
no ale powiem ci, że dla mnie jest,
kurde,
30 mówiłeś tam ile?
po 32, a tam 38, 6 zł, tak?
6 zł różnicy, tak.
no dla mnie kiełbasa 36 to trochę dużo, nie? No, dla mnie, bo co to jest?
Nie, 32 zł za kiełbasę.
32, no to tak 3 dychy za kiełbasę.
To też jest duża porcja frytek, jajko i duża kiełbasa jest, ale ogólnie bardziej mi chodzi, że różnica między...
No jest duża porcja.
No.
Ja zamówiłbym, wolałbym zjeść tego schabowego niż kiełbasę, nie?
No ja też ogólnie, ale jeszcze w sumie go nie posmakowaliśmy tego schabowego, więc nie możemy
Chociaż,
Tylko
mówić.
no,
go widzieliśmy, nie?
<laughs> No.
Że jest ogromny też.
chociaż w sumie, no bardzo dobra kiełbaska, to...
Pokaż, posmakuję.
Ale ja muszę mieć dzień, żeby zjeść kiełbaskę, bo nie zawsze mam ochotę.
Musisz mieć dzień na kiełbę? W środę pewnie, co? Na razie bez dodatków. Ale kiełbaska no ładnie wygląda, fajne. Widać, że jest takie mięsko, nie jest to jakieś...
Fajnie ją nacięli, nie? Tak z każdej strony, równiutko.
Mhm. Bardzo dobra. Mhm.
Czuć też tą posypkę, nie? Tą taką grillowaną też robi robotę, nawet do tej kiełbasy pasuje.
Mhm. Moim zdaniem to jest po prostu taka posypka do grilla.
Taka jest. Tak, ale jest trochę słone, jest bardziej słone przez to, nie?
Mhm.
A posmakuj samą posypkę, nie? Jest to jakieś takie wegeta, coś takiego.
Ta kiełbasa jest z zewnątrz naprawdę fajnie zrobiona, bo jest taka chrupiąca, ale w środku jest soczysta, nie?
Jest soczysta, czuć tą strukturę mięsa, ale powiem ci, że mi brakuje trochę cebulki. Ja bym wolał zjeść tą kiełbasę z cebulką na przykład, nie?
Zobaczmy, keczupik. Ja ci powiem nie.
A ja właśnie lubię.
Dobra jest z cebulką, lubię, to jest co?
Musztarda.
Musztarda jakaś.
Ta też taka kolor ma, nie? Też takie widziałem właśnie taki kolor miała musztarda grillowa. Się nazywała.
Mhm.
Tak, jest, ale to ten, no, w jakimś markecie możesz kupić już takie właśnie te...
Tak.
Uwaga.
Żółtko wypływa ładnie.
O!
A co na tym jajku jest? Jakaś cebulka, czy co to jest?
Prażona cebulka, no.
Prażona cebulka. Mhm.
Prażona cebulka.
Parę fryteczek zamoczyłem w żółtku. To jest to. Jeszcze powiem wam, że no nie wysmakowałem tego do końca, wiesz?
Jedz, jedz, starczy na pewno, nie?
Śmiało jedz. Sam jeść.
Jeszcze przed nami bardzo duży schabowy, więc na pewno się najemy, nie?
<laughs>
Kiełbasa kasa.
Dawaj ją. Fajnie ją ucięli, to z jednej strony tak, z jednej tak.
Nie no, nacięte jest piękne, piękne nacięcie, naprawdę.
Mhm.
Ja lubię właśnie, jak jest tak mocno ponacinana w
<laughs>
No,
krzyżyk właśnie i jeszcze
No.
dobrze.
I taki równy krzyżyk jeszcze do
przypieczona, to jest mój faworyt.
Ale niby się tak nie robi, niby to nie jest dobrze.
tego.
Po prostu tłuszcz wylatuje.
No ja słyszałem tak ogólnie.
Tłuszcz wylatuje Nie, ale podobno właśnie o tym właśnie ostatnio rozmawiałem.
No ale jak natniesz tak, to i tak większość wylatuje, nie?
Ja właśnie widziałem też gdzieś to, że się niby nie powinno nacinać, bo te soki uciekają.
Tak, rozmawiałem właśnie jak byliśmy na grillu z moimi znajomymi, to właśnie rozmawiałem z kolegą i powiedział, że nie powinno nacinać się kiełbasy, bo ten cały tłuszcz z niej wylatuje i przez to robi się bardziej sucha, nie?
Powinna sama pękać.
No.
Tak, no.
A ja właśnie nie lubię tak, może tak powinno być, ale nie lubię właśnie takie, co strzela, bo i te soki, jak nieraz niektórzy wkładają na grilla, w ogóle nie pocięto, bo ona już tak
No. Słuchaj, no.
Tak, no.
puchnie, nacinasz, ona strzela, ona ma te soki, ale mi to osobiście jakoś nie smakuje. Ja wolę właśnie taką bardziej wysuszoną, nawet bym powiedział, i ponacinane.
Nie wszystko, co jest poprawne, zawsze musi być poprawne dla nas, nie?
No tak, no dokładnie.
No, każdy lubi jej inaczej.
Szczerze mi to i to odpowiada, nie? Dziękuję bardzo.
Ale diabeł.
Dziękujemy.
Diable jo tej wialdzi. No ale jest naprawdę, nie?
Masz małą rękę.
Małą rękę, ale...
<laughs> Ciężką.
<laughs> Kawał świni z niego na 100%.
Jest. Fryteczki.
Fryteczki takie same jak tamte były chyba.
Fajna, chrupiąca panierka. <coughs> Przepraszam, kolor wskazuje na to, że chyba jest znowu tutaj użyta albo właśnie przyprawa do kurczaka.
To stary olej.
Ale mi się wydaje, że też jest posypany tą z frytek ten do grilla, mi się wydaje.
I może troszeczkę, No, zaraz sprawdzimy, dobra, nie ma co. O, kurczę, ale jest, nie?
No ale cieniutka panierka.
Ale panierka to jest to.
Panierki prawie w ogóle nie widać, ale słychać jak chrupie.
No, zobacz, jaka cieniutka, nie?
A minsa? A minsa?
Panie, to jest pół świniaka rozbite.
To jest pół świniaka rozbite.
Naprawdę bydle.
No ale naprawdę, nie? Cieniutka bardzo panierka, nie?
Mhm.
Prawie, że...
Ale ogólnie wygląda z zewnątrz, jakby była gruba. Kroi. No to dobrze, dobrze.
Nie, faktycznie, nie? Cieniutka panierka, ale nie odchodzi.
<laughs> Strasznie cieniutka, nie?
Ale bardzo cienkie i prawie nie widać w przekroju w ogóle.
Bardzo cieniutka panierka, nie odchodzi.
Nie, no. A z zewnątrz wygląda, jakby było jej dużo, nie?
No.
Gruba? A tu przekroisz, to kurde prawie, że w ogóle jej nie widać.
Z zewnątrz tak wygląda.
Nic.
Na pewno nie jest to schabowy klasycznie przyprawiony tylko solą i pieprzem. Jest to schabowy, który ma troszkę więcej przypraw, ale mi to akurat odpowiada. Wiadomo, że jacyś
Też wolę.
Może jeszcze.
wielcy znawcy się przyczepią, że schabowy powinien być tylko popieprzony i posolony. Oczywiście może jest to tylko, może jest to niby poprawna forma, ale...
No ten na pewno jest nieźle popieprzony.
<laughs> No, ale mówisz o schabowym, tak?
No tobie.
No, ty to wiesz, po tobie wiem.
<laughs>
Ale...
Ale...
Ale może on był też moczony w czymś szybciej. Czy coś? Myślisz, że on jest tak na świeżo robiony z tego?
Ale zobacz, że
On jest na pewno moczony. Jak on jest taki delikatny mięso jest, czy coś?
a jest miękki? Trzeba zaraz zobaczyć sami wszystko.
Powiem wam tak, nie jest rozbity, ale też nie jest twardy. Jest soczysty, miękki.
Czyli musiał być moczony pewnie w mleku, w cebulce.
Nie wiadomo, no bo szef tutaj kuchni powiedział, że będzie w sumie robił na świeżo, tak?
Podpytamy, podpytamy.
Robi na świeżo, ale o, tu jest pan Wiktor. Teraz moja kolej.
Dawaj, Piotr.
Ale jest kurde, ogólnie ja schabowego nigdy nie nienawidzę takich grubych, bo zawsze w nich się trafi jakąś chrząstkę czy coś.
No, głównie tak.
Ale jak jest dobrze wymoczony, dobrze zrobiony, jest sprężysty, czuję już. Może tutaj przyprawa, widzisz? Taka jest jakby taka
No,
No.
wegeta czy coś, taki kolor ma, nie?
ale że taka cienka panierka w ogóle się trzyma.
Nie, mi się wydaje, że to jest taka właśnie, wiesz, taka przyprawa do kurczaka klasyczna.
Że ona się trzyma, nie?
Wiecie, nie? Ona taki właśnie daje lekko żółtawy kolor, nie?
Taki to jest soczyste w ogóle w środku.
Jest soczysty, nie? Ale nie jest twardy, nie? Jest taki gruby kawał, mogłoby się wydawać, że będzie taki, wiesz, twardy.
Idealnie wysmażone w sumie tak wygląda, nie?
No jest naprawdę kawał mięcha, nie?
Z tego co wiemy, to też w tym barze jest taka zasada, że jeżeli po prostu wyjdzie całe jedzenie, tak, przeznaczone na dany dzień, to po prostu kuchnia jest zamykana i no.
Tak, czyli robią wszystko na świeżo i chyba z tego, co słyszeliśmy, to często im się udaje zamknąć lokal szybciej.
Tak, tak. Się nie dziwię, nie?
Może nie zamknąć szybciej, ale schabowy już o godzinie byliśmy
Może szybciej wyjść, nie? Znacznie szybciej.
tutaj o godzinie 14 i już schabowych nie było. To było ostatnie. Także załapaliśmy się na...
I pan tutaj specjalnie dla nas zrobił wyjątkowo.
Tak.
W ogóle nie jest suchy ten schabowy.
Także bardzo dziękujemy, jesteśmy mega wdzięczni.
Jak na taką grubość to nie jest suchy, jest soczysty.
Ale to faktycznie ta przyprawa to jest chyba taka klasyczna przyprawa do kurczaka taka, nie?
Klasyczna do kurczaka, tak, tak.
Tak.
Mhm.
Co nie przeszkadza mi też tutaj.
Nie, ale nigdy nie jadłem ogólnie tak schabowego.
Ale jest to.
Też tak nie jadłem i...
Ja przeważnie jadłem zawsze, wiesz, pieprz, sól.
No tak, no pieprz, sól i moczony dzień szybciej w mleku.
Albo też jadłem i cebuli, nie?
I wtedy zawsze go obsuszam cebula, mleko, suszam go, daję leciutką mąkę, strzepuję, jajko, bułka.
I cebuli. Dziękujemy.
Dzięki.
Ale powiem Ci, Piotrek, bo miałem porównanie, jadłem twoje schabowe, co robiłeś, to bardziej miękkie są twoje.
No właśnie, no i...
Ten jest trochę twardszy, ale nie wiem, czy to jest w zależności od grubości, ale był bardziej miękki.
Tak, moje były takie bardziej... Był bardziej taki rozpływający się w ustach, nie?
Rozpływający się w ustach.
No nie, no takiego całego schabowego zjesz to...
Nie,
Ale nie dałbyś rady zjeść w ogóle za dużo, nie?
No, ale wiesz co chodzi, że jak jest
Ja bym nawet nie próbował całego jeść, szczerze takiego.
Nie.
Ale za 38 zł taki schab to jest super cena.
za 38 zł taką cenę,
No.
Na pewno bym wybrał bardziej to niż kiełbasę.
to byś, no oczywiście,
No.
Zdecydowanie, nie?
że tak, ale to się najedzą dwie osoby.
Tutaj z tego dania dwie osoby się z tego mogą
No właśnie.
Dwie osoby
najeść.
No.
najedzą się z schabem, bo ja bym całego nie zjadł, a...
A kiełbasę byś zjadł bez problemu sam całą, nie?
Kiełbasę by zjadł, no.
Tak, ale po dłuższym czasie powiem wam, że jakbym miał też jeść, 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 to by już ta przyprawa już mnie tak trochę, kurczę, męczyła.
No ale po tym jakbyś to zjadł, to byś się nie czuł za dobrze chyba, nie?
No ale no właśnie, no.
Ale jest...
Do Wigilii mogłoby się odbijać.
Nie, to na dwie osoby, jak za taką cenę, to
Także 38, wiesz, ogólnie za schabowego 30,
To jest bardzo spoko cena, no.
bardzo dobra jakość.
Naprawdę.
ogólnie 38, Kęsa. Ogólnie 38 zł za schabowego to nie jest dużo, a za taką porcję to można powiedzieć, że to jest bardzo tanie ogólnie.
A jeszcze za takiego.
No to jest kawał mięcha, nie? No to jest, wiesz... No ciężko byłoby to samemu zjeść.
No daj posmakować.
Także co, no Wiking nas zaskoczył, nie? Taki bar przy drodze w sumie tutaj na uboczu, nie wygląda zachęcająco jakoś z zewnątrz.
Ni stąd, ni zowąd.
No ciężko go zauważyć.
Ni stąd, ni zowąd, ktoś nam go polecił. Byliśmy akurat przejazdem, to zajechaliśmy i nie żałujemy, naprawdę jest to godne polecenia. Schabowy tutaj za 38 zł, no to wątpię, że za tą cenę gdzieś zjecie większego.
Na pewno nie takiego, na taki kawał mięsa.
Ogólnie mówiąc szczerze, jadąc tutaj tą drogą, zerkając na ten lokal, na pewno nie spodziewałbym się, że mają w środku takie jedzenie.
Wielkie to jest, nie?
No, tak grochów, nie zapominajmy o tej zupce, bo też dobra.
Także na pewno... Nie no, grochówka dla mnie była super, Bardzo dobra grochóweczka.
No. Dobrze doprawiona.
Grochówka 15 zł.
Fajnie było czuć tą wędzonkę, świeża bułeczka, dobra kiełbaska w środku.
Ja nie smakowałem kiełbaski z grochówki, ale to pewnie była ta sama co...
Na bank, no, dobra.
Chociaż tam, nie,
Nie?
Nie, to była inna.
Ja myślę, że to mogła być ta sama.
słuchaj, tamta była krótsza, tamta była mała.
Nie, no bo była zakończona, przecież taka krótka była.
Była zakończona, a ta była długa zakończona, to by była przekrojona, a była, jednak miała dwa końce, więc
Ale też była dobrej jakości, nie? Nie było...
ja nie smakowałem jej, ale no wierzę wam, nie?
Na pewno nie była to jakoś, wiesz.
Nie no, jak tamta była dobrej jakości, no to tamta w zupie też musiała być. Niemożliwe, żeby zdali tu taką, a tu taką, więc kiełbasy naprawdę w dobrym poziomie, mięso schabowy też.
Także jak jesteś kozakiem, lubisz schabowe i chcesz się zmierzyć z tym bydlakiem, to najeść się pokorek, to wpadaj do baru Wikinga.
I najeść. Na pewno wyjdziesz najedzony.
No jest to, kurde. No, schabowy.
Tylko żebyś zdążył.
No właśnie.
Ja myślę, że taki schabowy to nawet dla największego głoda, nie?
Wcześniej trzeba się wybrać, żeby...
Wiesz, o co chodzi?
Albo wiesz, coś zadzwonić wcześniej, się zapytać, czy jeszcze mają schabowe, żeby na darmo nie jechać i
No.
No.
po prostu. No ja na schabowego z chęcią bym na pewno wrócił.
Ale ja na przykład, bo mówię, że on by cię w całości mógł męczyć z tą przyprawą. Ja na przykład dla mnie nie. Mi ona tam w ogóle nie przeszkadza, nawet nie powiedział, że mi smakuje.
Mhm.
No jest dobra, ale mówię, że na dłuższą metę, wiesz,
Nie no, ale każdy wiadomo, no.
Każdy ma inaczej.
Każdy po to właśnie też <laughs> nagrywam więcej osób, żeby pokazać, że każdy też może inaczej odbierać niektóre dania, nie?
no. Tak samo mówię, wolę takie bardziej klasyczne, jak robi Piotrek.
Patryk, jeszcze schaboszczaka?
Nie, dziękuję. Delikatnie, delikatne.
Łukasz?
Ja dziękuję.
A co, jeszcze w ogóle mieliśmy tam pozdrowić chyba, co? Kogoś.
Naszego wiernego widza, nie?
Jednego z wierniejszych uważam.
Jednego z wierniejszych, nie?
Mhm.
Także Marysiu, bardzo ci pozdrawiamy i całujemy.
Pozdrawiamy.
Buziaki od wujków.
To panowie jak schab?
Przepyszny.
Bardzo dobry, bardzo dobry, super.
No super, cieszę się.
Ale ogromny.
Dziękujemy.
Dla prawdziwego wikinga.
Mieliśmy farta, że tam ostatni miałem odłożony, taki znajomy miał przyjechać, go przeprosiłem, mówię.
Nieźle.
A, no to super.
Aha, także jesteśmy bardzo wdzięczni panu, dziękujemy bardzo.
No, on zawsze może przyjechać, bo to kawałek.
A, no myśmy kawałek
No tak, tak.
Kawałek,
zjechali.
A macie tu jakiś numer telefonu?
nie ma problemu.
Na przykład, czy można było sobie zarezerwować schabowego?
Jasne.
Aha, jest, tak?
Mhm.
Tak, można.
No, nie czas, tylko z
No, no.
A,
samego schabowego, nie?
No tak,
No.
okej.
no.
Tą kiełbachę, no, nie ma problemu.
No tak.
Mhm.
Bo my nie mrozimy mięcha, my mamy
To jest taki
Na
Na
codziennie świeże.
bieżąco.
świeżo, no.
super właśnie, no.
Tam i robimy tyle samo, chociaż więcej jest teraz ludzi, ale my robimy tyle, co robiliśmy.
Ale czuć, że to nie jest zamrożone właśnie.
Jakość, a nie ilość.
Nie, świeżo, no.
Ale wszystko dobre, grochówka tak samo.
Super.
Ja tam na przykład
A ten schabowy ile waży?
A ja nie, ja na oko tak 300-400 mają, nie?
Nie, tak na oko.
Tak?
Same mięso. Teraz jeszcze jak usmażony ten, no to może mieć z pół kilo ponad ma.
Kurczę.
Jak je rozbijam, to on jest jeszcze większy, no ale wiadomo, na
Ma.
No.
temperatury się kurczy, nie?
No ale...
To by było jak to rozbity.
Większy był.
Większy nawet, no.
No chyba by większy był. Nie, no bo tu jest 2 cm mięsa.
Ale zrobiłem w zeszłym roku, czy 2 lata temu, kanie, wiecie, grzyb.
Mhm.
Mhm.
No, zrobiłem to większa była niż ten podstawa, nie?
<laughs>
Też jak schabowego zrobiłem, wrzuciliście mnie
Mhm.
No.
petarda. Albo sadzunia z głębokiego oleju. Sadzunia, wiecie co to znaczy?
Nie.
Nie.
Sadzunia.
Taka kozia broda, biała.
Mm.
No.
Takie duże rosną.
Mm.
I całą wrzuciłem, chłopaki z Warszawy przyjechali, im zrobiłem, nie? Na głębokim oleju, zwariowali tyle, nie?
Mm. Takie dobre, nie?
No.
Bo kania czy
<laughs>
Ja chyba nigdy nie jadłem.
inaczej sowa, nie? Kania czy inaczej
Tak.
Tak, sowa.
sowa. To my lubimy, nie?
Ja chyba nigdy nie jadłem.
Też jadłem, nie?
Ja nigdy nie jadłem chyba, nie próbowałem.
Sowa super, no.
A co jeszcze fajne w tym, że on jest naprawdę duży ten kotlet, ale wcale nie ma dużo tej panierki, nie? Pan robi tak,
Bo jest bardzo cienka.
Tak.
że faktycznie jest cieniutko, ale nie odchodzi.
On wygląda z zewnątrz w całości?
Ona czasami, nie wiem do czego to zależy, naprawdę nie wiem.
No. No.
Staram się, żeby był żółty, nie? Ale czasami, żeby był w środku dobry, bo musi poleżeć trochę, nie?
Mm.
Na tej patelni.
Tak, no bo...
No.
No i czasami taki jest ciemniejszy, nie?
Mhm.
Ale
Ale nie zawsze, nie wiem dlaczego,
Nie
to nie
nie?
wiem, czy chce pan zdradzać, czy jest to jakaś tajemnica, ale z ciekawości zapytalibyśmy, czy używa pan tutaj po prostu przyprawy do kurczaka?
przeszkadza.
Nie, nie.
Nie?
Kurczaka nie, nie.
Mm.
Nie, to jest jakiś...
Ja pracowałem 10 lat w Szkocji.
Aha.
W hotelu wyczynowym.
Mhm.
I poza tą pracą pracowałem, żeby się nauczyć kuchni z Hindusami. 7 lat z nim pracowałem w najlepszej, w dużym takim mieście, w najlepszej knajpie curry.
Mm. No.
Mhm.
I oni mnie nauczyli łączyć przyprawy, kolejność
Aha.
O.
przypraw, czy smażyć je, czy nie smażyć.
Mhm.
Długo się uczyłem, ale się nauczyłem.
Fajnie, ciekawe.
To byliśmy w błędzie, bo uważaliśmy, że jest to jakby taki posmak przyprawy do kurczaka.
Nie, nie, nie.
Ale absolutnie to nam nie przeszkadza, powiedziałem, że to nawet jest bardzo dobre.
Tam jest trochę kurkumy, żeby było żółte, no.
Kurkumy. Mm.
Kurkuma, tak, no, bo to zauważyliśmy. No.
No widzisz, czyli jeszcze pan sam dobiera przyprawy z tego wynika, tak?
Tak. A teraz był kolega, też youtuber,
Nie, no tutaj...
Mhm.
ten, który z nim rozmawiałem, on produkcję przypraw otwiera.
No. O kurde.
On też robi swoje przyprawy.
O.
Mhm.
Petarda na przyprawy, no.
Ta.
Naprawdę. Ja ich nie używam, bo są trochę za mocne, a tutaj dużo dzieci przyjeżdża, nie?
Mhm.
Aha.
Ale naprawdę super, nie?
Mm.
Kuchnia kwasiora tam,
A, ja wiem, ja też.
A, ja oglądam,
Jest?
no.
O.
no.
Też fajnie tak w plenerze prowadzi.
Nawet jego przyprawy kupiłem, jest chyba z rok temu czy dwa.
No i bardzo fajni ludzie. On i żona,
No?
Ta, no.
oni do mnie czwarty rok przyjeżdżają z dziećmi zawsze, bo dzieci przyjeżdżają na frytki z przyprawą.
Aha. No, też
No.
Mm.
Też
spoko są, no.
Bo to rzadko dają, a ja też wolę, nie?
rozkminialiśmy właśnie to.
Z przyprawą fajnie, no.
Też wolę, no.
No i nie są takie przemoknięte olejem, więc bardzo, bardzo dobre fryteczki.
No, no.
Staramy się, żeby tak było, no.
Także fajna perełka na Kaszubach.
Wiadomo, no schabowego bez oleju.
No, super, fajnie.
No.
Jak byście potrzebowali, to śmiało.
Dziękujemy.
Dziękujemy uprzejmie.
Dzięki,
Miłego
Dziękujemy bardzo.
powodzenia, powodzenia.
dnia, dzięki.
No, pan bardzo uprzejmy też, nie? Oczywiście będziesz...
To ja lubię takich ludzi, co lubią jeść. To dla mnie są dobrzy ludzie, nie?
Ale w ogóle wyjdzie przedstawić trochę się, wiesz, coś tam opowie o tym daniu czy coś, to też jest super.
No, tak. No, no.
Kurde, już no szkoda zostawić, aż grzech zostawić.
To szkoda zostawić, nie?
To jeszcze ostatni tutaj, kurde, wiesz.
No. Teraz my musimy zjeść nawet jak zależy.
No, <laughs> teraz my musimy zjeść.
<laughs>
No bo akurat nie było schabowego i wybłagaliśmy tutaj pana w sumie.
No, nie mogę zostawić.
Poprosiliśmy, czy nam by zrobił, no i zgodził się i odmówił jakiemuś znajomemu.
No, także wy tam ten.
Także też fajnie się zachował i
Róbcie miejsce.
Czekaj, jeszcze podskoczę dwa razy.
Mhm.
weź tam, każdy jeszcze po dwa kęsy, kółeczko zrobimy.
No weźcie jeszcze, no. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, będziemy razem cierpieć. A później najwyżej Twix. <laughs> Tak?
Dalej jest. No faktycznie ta przyprawa z nitkami super jest.
Słucham?
Sam się na kuchni oglądam.
Ale ciekawe
Ale ogólnie w smaku podobna do przyprawy do kurczaka, nie?
jakiej przypraw, jak on od Hindusów się uczył, to tam musi być dużo przypraw.
Jest sól, pieprz.
Oni dużo przyprawiają, Hindusi.
Tak, dużo, no.
No nie dużo. No słuchaj, ja też pracowałem 2 lata na kuchni i kiedyś przyszedł taki właśnie szef kuchni do nas, on był z Indii właśnie i zrobił curry, jak masz żółte curry, nie?
Oni bardzo dużo.
Tylko wiesz, jak tutaj gdzieś robisz żółte curry, to przeważnie jest robione z pasty, a on nie, on jakby curry jeszcze, tą przyprawę curry rozbił na części pierwsze, że wiesz, kolendra, co, to, tamto, ale jak mam być szczery, to była taka prawdziwa, oryginalna indyjska, tak, to było takie jakby prawdziwe, oryginalne indyjskie danie, nie?
Słyszałem też to, no.
Ale jak ja mam być szczery, to mi bardziej smakuje to curry z mleczkiem kokosowym z pasty.
Mhm.
Może nie wiem, bardziej te europejskie takie smaki pod nasze kubki smakowe.
Może być, nie?
I bardziej ostre na pewno było, nie? Jego danie na pewno było bardziej ostre niż tutaj. Buzię wytrzyj.
Nie, ale ten schabowy ci powiem, że
No dojebany jest naprawdę.
No.
super jest.
Dobry, dobry.
Na przykład moja babcia świętej pamięci to tylko takie grube schabowe robiła.
A
Tylko że panierka była też dużo grubsza. I kotlet był gruby i panierka.
ja zawsze i panierka była tutaj, no tak jak już mówiliśmy, ale ja ogólnie całe życie, jak był gruby schabowy, to ja się go bałem jeść, bo zawsze coś trafiałem.
No.
Jak jest właśnie dobrze wymoczony czy coś, to to mięso właśnie jest takie delikatne, że się takie rzeczy nie dzieją w nim.
No. No, ale tu nie było żadnych takich właśnie, jak na takiego grubego to.
Nie, nic nie było, przez cały, no nic nie jest w ogóle, nikt nic nie zaprotestował, nikt nic nie
No, ale widzisz, nie.
Także.
powiedział. Że wytrwaliście i obejrzeliście kolejny odcinek. Jest tu Was coraz więcej, także bardzo się z tego powodu cieszymy. Co, zachęcam nowych odbiorców do subskrybowania tego kanału, lajkowania, komentowania i udostępniania. No i widzimy się na kolejnym odcinku na kanale Co Się Gryzie. Także pozdrawiamy.
Sprawdzajcie. Pozdrawiamy.